Precz z eurokołchozem. Krótko i na temat.
100 euro idziesz do sklepu, kupujesz i masz pełen koszyk, a tu za 100 zł co jest?
Unia Europejska upadnie, bo w tym kształcie przystępowaliśmy do czegoś innego, a teraz to jest po prostu syf i komuna, nie?
Nie, ja po prostu na tyle, co się orientuję, to nie chcę, żeby była Słowacja w Polsce ani...
Mam za małą emeryturę, proszę pana, jak będzie euro, to już w ogóle nic nie będę miała.
Złotówki, euro, złotówki, euro. Ta debata, dyskusja na temat tego, czy euro powinno pojawić się w Polsce, no, trwa już od naprawdę wielu, wielu lat. Teraz przy zmianie władzy ponownie zadajemy sobie dokładnie to samo pytanie. W tym formacie nie pytamy specjalistów, pytamy Was. No i właśnie w tym odcinku pytamy, czy euro powinno wejść do Polski, czy jednak powinniśmy zostać przy złotówkach. Czy euro powinno zostać wprowadzone w Polsce?
Nie.
Dlaczego?
Bo mnie niepotrzebne.
Panu niepotrzebne, okej. A jakieś...
Wystarczy mi złotówka.
Wystarczy złotówka.
No.
A myśli pan, że gdyby już to euro zostało przyjęte, to by było lepiej, gorzej?
O, na pewno.
Na pewno lepiej czy gorzej? Ja tylko zadaję...
Pan sobie odpowie.
Znaczy ja zadaję pytania tylko.
Sam. No a ja panu odpowiadam.
Czyli, że gorzej. To
Nie, nie. Nie no. Precz z eurokołchozem. Krótko i na temat.
Myślę, że przede wszystkim powinniśmy się opierać na opiniach ekonomistów, na opiniach osób, które mają do tego przede wszystkim kompetencje, jak chodzi o wiedzę ekonomiczną, a nie są uprzedzone tylko ze względów takich jak albo to coś obcego, albo to ta zła Unia i tak dalej. Myślę, że przede wszystkim powinniśmy się skupić na aspekcie ekonomicznym i na opinii ekspertów ja bym się decydował.
Czy euro powinno zostać wprowadzone do Polski?
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że jesteśmy w Europie.
Okej, a nie boi się pani jakichś...
Nie boję się.
Nie boi się pani?
Nie.
Żadnych konsekwencji ekonomicznych?
Ja się tylko boję rządu PiSu, proszę pana.
Aha.
Jeżeli pan chce wiedzieć.
Nie, no chcemy pewnie.
No.
To dlaczego, jak można spytać?
Dlaczego PiSu? Bo to złodzieje i bandyci, proszę pana.
Mhm.
No, powinno być.
Okej, to dlaczego pana zdaniem? Dlaczego?
Bo ja już teraz żyję od 23 lata tutaj i tam wszystko się układało dobrze z tą euro.
Mhm. A możemy spytać, skąd pan jest?
Z Włoch.
Z Włoch.
Tak.
Czyli...
To dla mnie to powinno być.
Okej, czyli jako cała Unia Europejska jedna waluta.
Tak, tak. Jesteśmy cała Unia i powinno być wszystko tak samo.
Zintegrowane.
Nie ma takiej potrzeby na razie, bo u nas bank dobrze stoi.
Jakby się zarobki u nas wyrównały, tak jak w Niemczech albo tym, to może i wtedy euro możemy wprowadzać.
Mhm. Czyli musimy jeszcze troszeczkę poczekać.
Tak jest, trochę się wzbogacić.
Na pewno byłoby wygodniej, aczkolwiek nie jestem przekonany, jakie miałyby to skutki, zarówno pozytywne, jak i negatywne dla polskiej gospodarki.
Powinno być.
Dlaczego, jeśli możemy spytać?
A wie pan co, bo ja jestem z Kanady i tak mi pasowałoby, żeby euro było, bo w ten czas łatwiej po Europie.
Mi się wydaje, że nie powinno być, nie jesteśmy na to gotowi, powinniśmy przygotować się na to i dopiero wprowadzać euro.
Okej, a jak panie sądzą?
Ja zgadzam się z moim uczniem.
Ja również.
Dobrze mówi.
Czyli bez euro.
Bez.
Na razie bez.
Na razie.
Na razie bez.
Czyli nie jesteśmy po prostu gotowi.
Nie jesteśmy przygotowani.
Tak. Patrząc na te kraje, co na euro, to wydaje mi się, że chyba tak źle nie wyszło. Ale na ekonomii się bardzo nie znam.
Oczywiście, że nie.
Oczywiście, że nie. Dlaczego?
Dlaczego? Bo nasza suwerenność zniknie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że wszystkie kraje, które przyjęły euro, bardzo na tym ucierpiały, na przykład Grecja. Oni nie biorą pod uwagę na przykład dochodu z turystyki, nie? Czyli jest niesprawiedliwa tak naprawdę, nie?
Okej, ale my nigdy euro, czy na razie?
Nigdy, nigdy, nigdy. Nie, mamy własną politykę, Unia Europejska upadnie, bo w tym kształcie przystępowaliśmy do czegoś innego, a teraz to jest po prostu syf i komuna, nie?
Myślę, że nie.
Dlaczego?
Może naszego kraju nie stać chyba, znaczy nie naszego kraju, nas po prostu Polaków nie stać bardziej na tą walutę.
Czyli zbiednielibyśmy, mniejsze możliwości?
Myślę, że tak.
Że nie.
Że nie. Dlaczego?
Oj, chyba.
Nie, tak w skrócie.
Ja się obawiam CBDC, ja myślę, że to było prościej z euro.
Okej.
Tego pieniądza programowalnego.
Ja uważam, że tak. Chociażby dlatego, że no mamy doświadczenie z inflacją. Tak?
Mhm. I myśli pani, że byłaby mniejsza, gdybyśmy mieli tą
Myślę, że tak. Byłoby to bardziej wyrównane.
Okej. A nie myśli pani...
Jako Europejczycy.
Mhm. A myśli pani, że jesteśmy już w tej chwili gotowi, żeby przyjąć, czy jednak jeszcze musimy się trochę jako Polacy wzbogacić?
Nie, ja myślę, że powinniśmy przejść.
Uważam, że tak.
Również.
Podobnie. To dlaczego, jeśli możemy wiedzieć?
Bo nikt by nie manipulował pieniądzami ani walutą.
Mhm.
A tak to każdy manipuluje jak chce. Każdy rząd, który przychodzi, to
Nie byłoby problemu z wymianą.
<laughs> Czyli łatwiej na wakacje.
Tak jest.
A jesteśmy już teraz na to gotowi, w sensie finansowo, czy jednak powinniśmy jeszcze trochę poczekać i wzbogacić się?
Ja myślę, że już.
Że już.
Znaczy my już, a jak reszta społeczeństwa, to nie wiem.
Ciężko mi to wyważyć, bo są plusy, są minusy.
Okej, to jakie plusy w takim razie?
Plusy? No jeden kurs. Ja zarabiam w euro, więc dla mnie to nie ma wahań.
Okej.
Minusy?
Mimo wszystko może być gdzieś trochę drożej.
Nie, nie, ja po prostu na tyle, co się orientuję, to nie chcę, żeby była Słowacja w Polsce ani Litwa.
Powinno być, oczywiście.
Dlaczego?
Dlatego, że mamy bardzo dużo wymiany z innymi krajami. Jesteśmy w Unii, Unia ma euro. Mamy dużo kredytów w euro. No i chcemy się zunifikować. Poza tym to jest też korzystne, wydaje mi się, handlowo i dla każdego z nas.
Jasne. Sceptycy nawet jak mówią, że euro powinno być, to że nie teraz. A jak pani sądzi, że teraz jeszcze jesteśmy trochę za biedni, że potrzeba chwili?
Nie, my jesteśmy już spóźnieni.
Jesteśmy spóźnieni.
Oczywiście, już dawno powinno być. Inne kraje w Unii weszły szybciej i oczywiście to są zawsze pewne koszty. Tu są zyski, tam są koszty, ale w całości no to jest oczywiste, że powinniśmy mieć euro jak najszybciej.
To jest pewna niezależność, jak się ma swoją walutę, a jak jest wprowadzana zagraniczna, to już jest no, chociaż minimalna, ale może być narzucane z zewnątrz pewne warunki, pewne różności. Mamy swoje złoto, to już jest coś naszego, jakąkolwiek kontrolę nad tym.
To trochę prawda, czy jesteśmy bardziej zależni od banku w Unii Europejskiej, aczkolwiek też zależy, jak Bank Polski zarządza. Nie musi dobrze zarządzać, więc może być różnie.
Czy ja wiem, znaczy no polski złoty chyba nie jest mocny teraz, ale czy to by coś zmieniło na lepsze? Wątpię. Na gorsze? Też wątpię.
Euro? No oczywiście, że powinno być.
Dlaczego?
Dlaczego powinno być euro? Żeśmy się zrównali z Unią Europejską, żeby ta waluta jakoś... No było, żeby było tak samo jak w Unii, żeśmy się zrównali na przykład z Niemcami gdzieś tam. Na Niemczech pracowałem i jakoś inaczej się wydaje. 100 euro idziesz do sklepu, kupujesz i masz pełen koszyk, a tu za 100 zł co jest?
Niektórzy się boją, że nawet mimo tego, że euro wprowadzimy w Polsce, to te ceny i tak będą na tyle duże, że zbiedniejemy, a się nie wzbogacimy. Co pan myśli?
No ja myślę, że to jest nieprawda, że to są tylko takie, jakby to powiedzieć po naszemu, po młodym języku, farmazony, tak? To nieprawda jest. Mi się wydaje, że po prostu powinniśmy iść tak za kierunkiem Unii Europejskiej, żeby wszystko szło tak jak inne kraje no, wybrały kiedyś euro. Także Polska też powinna to wybrać.
No szczególnie, że się zobowiązaliśmy w pewnym.
Tak, zobowiązaliśmy się, są te kroki milowe, także powinniśmy no, jakoś je realizować, a nie po prostu stać w miejscu i się patrzeć na inne kraje, jak się wzbogacają.
Jako
Nie, nie powinno, zdecydowanie nie.
Dlaczego, jeśli możemy wiedzieć?
Dlatego, bo mam za małą emeryturę, proszę pana, jak będzie euro, to już w ogóle nic nie będę miała.
Czyli zbiedniejemy.
Oczywiście, oczywiście.
Okej, a nawet jak nas tam zmuszą, no kiedyś niby obiecaliśmy.
Ja tego nie obiecywałam.
Oczywiście.
Dlaczego, jeśli możemy wiedzieć?
Taką umowę żeśmy podpisali.
I tylko dlatego, nawet jeśli mielibyśmy zbiednieć?
Nie, dlatego, że to spowoduje rozwój naszego kraju.
Okej, okej. No niektórzy sceptycy za to mówią, że zbiedniejemy. Myśli pani, że to takie czcze gadanie po prostu?
Nie, to nie jest czcze gadanie, ale jeżeli się chce zrobić krok do przodu, to czasami trzeba zrobić pół kroku w tył. Myślę, że teraz jeszcze nie za bardzo, ale musimy to zrobić.
No jak mogliście usłyszeć, zdania jak zwykle podzielone, ale parę razy usłyszeliśmy też, że warto po prostu wysłuchać specjalistów. No i tu chyba trzeba by było przyjść z jakąś rzetelną debatą na temat tego, jakie skutki pozytywne, a jakie negatywne mogłoby przynieść przyjęcie euro w naszym kraju.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.